Dzień dobry, rozpoczynamy nasz drugi dzień z ReneeAdventure. Postaramy się pokazać Wam, co fajnego można robić w Amsterdamie, aby spędzić ten dzień aktywnie. Na początek to pewnie pójdą rowery, no bo przecież z tego Amsterdam słynie. Przygotowałam sobie też moje stylizacje na dzisiaj, na dzień aktywności. Czerwona sukienka, biały komplet. Piękna jest ta bluzeczka. Tego kultowe kropki w tym sezonie. Słuchajcie, założyłam już na siebie pierwszą stylizację na dziś. I teraz muszę wybrać torebkę. No i buty, ale espadryle wezmę na rower. A może te na obcasie po prostu do chodzenia po mieście. Jak kiedykolwiek przyjedziecie do Amsterdamu, to ten hotel jest genialny. A my ruszamy dalej. Tam właśnie był taki piękny, czerwony rower, idealnie pasujący do mojej stylizacji. Chodźcie. Powiem Wam, że ta miejscówka i to jedzenie to jest jakiś obłęd. Naprawdę najlepsza na mapie Amsterdamu. O, zobaczcie, dzisiaj mamy takie zdrowe jedzonko. Samo zdrowie. Ja mam na sobie już stylizację numer 2. Idziemy odwiedzić kolejne fajne miejsce. Dobrze, że ubrałam wygodne trampki. Zastanawiamy się właśnie, co wybrać do jedzenia. Chcieliśmy zrobić zdjęcie z wiatrakiem i chcieliśmy mieć go w całej okazałości, więc trzeba było spory kawałek od niego odejść, ale zobaczcie przy okazji, co znaleźliśmy. Taki piękny domek do wynajęcia, a przy okazji macie swoją łódkę na wyłączność. No i w końcu znaleźliśmy rowery, więc wyruszamy na naszą aktywność. Idziemy zwiedzać okolice, więc poczujemy się jak prawdziwi Holendrzy, mam nadzieję. Tutaj mnóstwo ścieżek rowerowych. Przy okazji możecie zobaczyć moją stylizację na rower.